Jestem trzeci raz na drodze numer 2, drodze pożarowej. Jak już wspominałem, 3 km w odległości do Bargędzina. To chcę pokazać stan na dzień 8 października. Stan, jaki zastałem po tych 4 tygodniach. To jest drewno, które jeszcze zostało. Prawdopodobnie część drewna już jest wywiezione. Część drewna już jest wywiezione. Tutaj, jak pamiętacie, na poprzednich filmach stały drzewa. Nie, jeszcze przy drodze tego wszystkiego nie ma. Jest jakieś, ja wiem, że 3 hektary może jest tutaj wycięte. Idę sobie do drogi, dochodzę. Dochodzę do drogi. Idę drogą numer 2 w kierunku do Bargędzina. I tutaj pokazujemy to drewno. Za dużo się nie zmieniło. Brakuje po prostu. Część tego drewna brakuje. Pewno zostało już wywiezione, jak już przed chwilą wspomniałem. O, i tutaj widzimy tutaj w perspektywie ten młody las dookoła, o którym też wspominałem. Czyli tak to wygląda. Tak to wygląda wszystko. Tam za tym stojącymi jeszcze sosnami są kolejne wycięte gniazda. Pytanie tylko, czy na tym się zakończy ta wycinka, czy po prostu jak się sprzątnie to drewno przy tej drodze, ten pozysk, jak oni to mówią, czy to jakby na nowo będzie robione, czyli jakby zacznie się na nowo. W tej chwili prace ustały i teraz tak, mamy po mojej prawej stronie leży świerk z 15 metrów długości. To są długie, długie sosny. Widać, że to jest przeznaczone na budownictwo prawdopodobnie. No i tak tutaj pokazuję. W tej chwili się na moment wstrzymam. Moja prawa strona.
I lewa strona. Lewa strona. Piękne są te sosny, naprawdę. Ile one musiały rosnąć. No, i tutaj perspektywa, moja prawa strona. To wszystko czeka na transport. No sądząc po tym, nie wiem, coś ubyło może. Coś ubyło na pewno, ale chyba większość jest tego drewna. Czyli jak mówię, w tej chwili prace nie są kontynuowane ze względu pewno na to, że nie ma na to miejsca. Tu drzewo już jest, drewno już jest odebrane, widać tutaj ponabijane znaczki. I moja prawa strona pokazuje prawą stronę. I tutaj przechodzimy do lewej strony. I tu ładnie wszystko widać. Piękne są te sosny, naprawdę. Sosny się najlepiej chyba sprzedają. Sądząc po... To najbardziej potrzebne w budownictwie szczególnie. I moja prawa strona. I tutaj mamy taki piękny buk po mojej prawej stronie. A w tle taki kilkuletni las, może kilkunastoletni. Idziemy dalej w kierunku Bargędzina. Tu mamy położony, ułożony ładnie buk. To wszystko jest pięknie przygotowane do transportu. Ja według mnie chyba przesadziłem, mówiąc, że coś ubyło. To chyba nie ubyło. To jest ładnie rozmieszczone, czyli przygotowane. Wejdę sobie. O, i tutaj zrobimy sobie powoli. Tak to wszystko ładnie to wygląda. Proszę pomyśleć, ile to by jeszcze sobie mogło rosnąć. Niestety to jest wycięte. <clears throat> Pytanie jest takie, czy jak tego drewna tu nie będzie, czy czasem nie pójdzie wycinka dalej w głąb. I wtedy praktycznie stary las na tym terenie przestanie istnieć, bo już go zwyczajnie nie będzie. To wszystko będzie młode. Wszystko tutaj mamy taki piękny buk. Piękne to jest. Proszę bardzo, to wszystko jest odebrane, policzone. I ktoś Ktoś tu ładnie skasuje. Za drewno, którego nie sadził. Bo to pewno jeszcze sadzone było. A może to były samosiejki. Proszę bardzo. Takie tutaj leżą kolosy. No i tutaj dookoła się obracam o 180 stopni, a nawet o 360. Pokażę tutaj kamień. To jest takie leśne skrzyżowanie. I tutaj pokażę kamień. Kamień na tym skrzyżowaniu. Ja w tej chwili nie wiem, nie znam jego znaczenia. A tu jest drewno już uszeregowane. Już jest uszeregowane. Ułożone ładnie. Ułożone w stosy. To widocznie przeznaczone na jakiś inny cel. Tu widać ciężki sprzęt pracował. Ślady są takie potężne. Idziemy z takim, skręcamy w prawo. Skręciliśmy w prawo z drogi numer 2 pożarowej, żeby pokazać te stosy tutaj tego buka. Buk jest pewno. Piękne są te. O. I tu sobie idziemy. Kończy nam się ten stos. Teraz będziemy wracać. Odwracamy się o 180 stopni. Idziemy w kierunku drogi numer 2. A i tutaj pokażemy to skrzyżowanie. Tu mamy w perspektywie przestrzeń, która kiedyś była lasem. Zapewniam Państwa, że tam za tymi drzewami są kolejne wycięte miejsce, tak zwane gniazda. To kiedyś pokażemy, jak to wyglądać będzie ten teren po uprzętnięciu tego drewna. Wróciliśmy na drogę numer 2 i tutaj jeszcze mamy, chcę jeszcze pokazać leżący sos brzozy leżące i buk. I buk. Proszę bardzo. To jest buk, który leży przy samej drodze. Buk leży przy samej drodze.
No, przygotowany do odbiórki. To wszystko czeka na transport. Wszystko tu ładnie jest złożone. Idziemy drogą numer 2 w kierunku na Bargędzino. I teraz pokazujemy moją lewą stronę. Tu jest trochę sosny leży. Trochę sosny. Na tle młody las. Nie ma starego lasu w pobliżu, tak szczerze powiedziawszy. Może gdzieś w oddali, w wąwozach, tam gdzie jest trudniej dotrzeć. A tutaj świerk. I ostatni po mojej prawej stronie, ostatni buk, sterta buka. Obracamy się o 180 stopni, wracamy się, czyli za plecami mamy Bargędzino. Wracamy się tą drogą numer 2. Chcę powiedzieć, że praktycznie w pracy, tak jak wspomniałem, ustały leśne. Jak wytransportują to drewno, zobaczymy, co będzie się dalej działo. <clears throat> Okres jesienny w pracach leśnych to jest jakiś okres wzmożonych prac praktycznie. To są tak zwane leśne żniwa. One trwają właściwie całą jesień, zimę. Jedynie w sezonie letnim trochę jakby intensywność spada. A tu mamy taką ładną perspektywę przestrzeni. Tu kiedyś, jak widzimy, brakuje takiego, to był stary las, kurczę. To wszystko, co widzimy, ta przestrzeń tego młodego lasu, to kiedyś był stary las. Głównie buki rosły. No i tutaj wracamy, pokazujemy już to, co wcześniej pokazałem. To sobie słoneczko tutaj nam specjalnie chyba nie pomaga. No, idziemy sobie drogą numer 2. I teraz w tej chwili ja mam po lewej stronie to, co było po prawej. Po lewej stronie mam tego buka, którego wcześniej już pokazywałem. O, i droga numer 2. I tak sobie będziemy szli. Pokażemy tą perspektywę w oddali. Tam, gdzie kiedyś był stary las. Starego lasu praktycznie to już tak nie ma. To jest jakby jest w zdecydowanym odwrocie. Tam na tle widać sosny, ale to wszystko jak się bliżej podejdzie, to wszystko już jest przetrzepane, żeby nie powiedzieć.
Także tak to wygląda. Tak to wygląda. To jest stan na 8 październik. I tak to wygląda. Przyjadę za tydzień. Zobaczę, czy to drzewo jeszcze będzie tu leżeć. Czy to drzewo będzie tu leżeć. Czy prace będą kontynuowane. Żeby nie przejechał. O, i tutaj mamy, ja już tu pokazuję. To wszystko nas otacza, to co nas otacza, to jest młody las. Tam jest ta cała perspektywa. I tutaj zostało nam ten kawałek. To jest kawałek jeszcze starego lasu. On się ciągnie aż do drogi dojazdowej, pożarowej numer 6. Tam równoległa taka droga idzie. Za tym lasem w dół trzeba zejść. To jest teren taki dość trudny i dlatego te drzewa się jeszcze ostały, te stare drzewa. Ale w tej chwili przy tym sprzęcie, jaki jest na usługach służby, znaczy prac leśnych, to nie ma większego znaczenia. Potrafią wszystko to opanować. Obracam się 180 stopni, pokazuję jeszcze drogę numer 2. Dziękuję, kończę.